Reklama. Na sesję RPG zapraszam na kanał Termosa, a po grę wideo na G2A. To może przejdziemy do pedeków.
O.
Surrealnie się skończyło, piękną wizją przy kominku, ale
Let's get back to business.
No.
Tak.
tak wcale pięknie nie jest.
Nie, to taka cisza przed burzą, podejrzewam.
O.
Oczywiście, że tak.
Sobie wyobraziłem sobie przez chwilkę taki przyjemny komforcik, jeszcze to, co mówiliście o jakby, no nie wiem, o uzasadnieniu wszystkich tych brudnych spraw na takiej zasadzie, że ty powiedziałeś, Liv, że każdy ma krew na rękach. Gdzieś <laughs> Rikard, że obmyli mu pani mój zawód. Bardzo to było ładne zdanie, to sobie pomyślałem, jejku, jak nie chciałbym stamtąd nigdzie iść, kurwa, bo na pewno to, co dokąd dojdziemy, będzie dużo
Mhm.
O, będzie lipa.
gorsze. Tak.
Tak, tak.
Mhm.
Ale pojawi się poranek, chłód, bo wypali się ognisko. Well done. No to jesteśmy po wilkołaku. Pytania.
Wow.
Pytania do pedeków. Czy wzięliście udział w sesji?
Jest!
Tak.
Uf, no to jest jeden. Czy doszło do konfrontacji z Vaesen?
Tak.
A.
Tak, wilkołaka makafon.
<laughs>
Yeah.
Czy zidentyfikowaliście nieznane wam vaesen?
Nie.
Nie.
Czy mroczny sekret wpłynął w jakiś sposób?
Ano.
Jak do tego podejdziemy?
Tak.
Ja dzisiaj nie. Ja chyba dzisiaj.
No, miałaś ten cień Ricarda na sobie.
No miałam ten cień Ricarda, ale czy to na mnie wpłynęło? Czy właśnie tak się zastanawiam, muszę to przemyśleć, czy to wpłynęło na moje postrzeganie Ricarda, czy bardziej na postrzeganie cienia?
O.
Jeszcze nie wiem, szczerze mówiąc.
Myślę, że żeby mieć punkt, to
Rikard jest cieniem.
Mm?
trzeba by, że tak powiem, pozwolić sobie na taką myśl, że możliwe, że ten cień to jest coś w nas. Już wcześniej w tej historii pojawiało się, że vaesen
Mm?
tak naprawdę mogą bywać w nas, albo no, nie ma aż takiej wielkiej granicy pomiędzy nami, więc całkiem możliwe, że zobaczyłaś taki cień na twarzy Ricarda, jakiego się bałaś tej samej nocy w piwnicy. Czy to jest myśl, która uważasz, że będzie ciekawa do eksploracji?
No, tak, w sumie tak.
Jeżeli tak, to masz punkt.
Tak. Ogólnie tam myślę, tutaj mam takie pewne przemyślenia na temat tego mojego cienia i w sumie ta scena z Ricardo jeszcze mi to teraz potwierdziła. No tak, masz rację. To przyjmę tego PDK.
Voilà. A drodzy Państwo, powyżej w layoutie, jak do tego podejdziecie?
Cała scena mordu, która pojawiła się na nowo i przy tym wycieńczeniu to wszystko, no myślę, że przede wszystkim dobicie profesora było dużym wpływem mojego sekretu, bo gdzieś ta sekretność morderstwa, które właśnie się wydarzyło, znowu przełożyła się na zabicie świadka jakiegoś.
Mhm. Mhm.
Poza tym wspominałeś też o oczach i to jest ten motyw, który ci się
Mhm.
Tak.
bardzo pojawia.
Powtarzam.
A on odwrócił wzrok i ponieważ odwrócił, to dostał w tył głowy.
Mhm. Tak, bo nie można odwracać wzroku.
Nie wolno.
<laughs> Dobra, super, Rikard. A Tove, ty dzisiaj miałaś coś ze swoim mrocznym sekretem wspólnego?
Tak, mój sekret wypłynął.
To i to wystarczy.
Dosłownie. Szambo wybiło.
Zastanawiałem, czy jeszcze jakby kłaść ją tam w tym legowisku, bo miałem to w planach, że gdybyście tam inaczej, że ona jest częścią tej całej sceny, ale już byliśmy po rozwiązaniu sprawy z wilkołakiem i to tempo już było takie oniryczno zamykające, ale stwierdziłem, że nie zaszkodzi, a przynajmniej dostaniesz punkt. No dobra, a czy ryzykowaliście, aby chronić innych ludzi?
Tak. Ta decyzja.
Ja chciałam chronić wilkołaka, ale <laughs> nie wiem, czy to się liczy.
Nie no tak, żeby on już nie był wilkołakiem, więc żeby nie robił rozpiździelu w Uppsali.
Tak.
Rozpiździel w Uppsali to tytuł dla dobrej kampanii. A czy nauczyliście się czegoś nowego dzisiaj?
No ja tak.
Tak.
Tove nauczyła się tego, że na starość, jak za młodu fajnie jest być chojrakiem i wygrywać, tak tutaj jeśli zrobi się błąd, to ona tak naprawdę, ona bardzo oczekuje tej kary. Dlatego się przyznała, bo liczy, że ktoś ją ukarze. Co z tego wyjdzie, to jeszcze nie wiem. Natomiast potrzeba przyznania się, no i potrzeba też takiego zaufania tutaj, że w końcu otwieram wszystkie no, takie swoje sekrety przed ludźmi, z którymi jestem. Takie naprawdę najgłębsze. Że to są ważni dla mnie ludzie. Jednak to stowarzyszenie i to, że jesteśmy, robimy takie trudne rzeczy razem.
Mhm.
Mhm. Ciekawe to jest. Super. A czy to musi być kara, czy to może być pokuta?
Pokuta, właśnie. O, chodzi o takie odpokutowanie, w zależności od tego, no kara może być psychiczna, fizyczna, może być
Mhm. Dobra.
Mhm.
A Rikard nauczył się czegoś nowego?
odpracowanie.
Tak, całkiem dużo, tylko zastanawiam się, jaka na koniec tego wszystkiego jest ta lekcja mimo wszystko, bo można wiele wyciągnąć nauki z tego, co się wydarzyło. Najprostszą odpowiedzią jest, że nauczył się <laughs> fanatyzmu, <laughs> nauczył się działania bez wyrzutów sumienia, takiego całkowitego, bo ten wcześniejszy sekretny mord, on wraca, jest jakiś taki ten, a tu było to takie bardzo
Mhm.
I poza tym wszystko było zaplanowane chyba wcześniej, a teraz
zimne w tym wszystkim. Tak, to było w afekcie, ale chłodnym.
tak, no.
Mhm.
I to było, a tam też właśnie, a tu był ten chłód, który jest ciekawy.
Myślę, że tutaj wybrzmiało to, że detektyw nie jest wcale taki... Znaczy jest opanowany i rozsądny, ale potrafi być impulsywny również. Zwykle do tej pory wszystko musiał analizować, zanim coś zrobił. A tutaj ta analiza może i była, ale to było...
Bo też taka była potrzeba po chwili chyba, tak, że nie było czasu na taką chłodną analizę, która wydaje mi się potrzebuje troszkę więcej czasu.
Inna. Tak.
Tutaj trzeba było po prostu...
Z drugiej strony też się przytrzymałem przy tym wszystkim przed działaniem, więc to nadal jest zgodne z tym charakterem. Myślę, że ta nauka to jest... No właśnie, co? <laughs> Jest tu dużo do przetrawienia, mam wrażenie.
Mhm.
Że jest jakaś nauka, ale nie wiem jeszcze, w którą stronę chcę to zabrać i trochę nie chciałbym teraz decydować, ale nauczyłem się faktu o sobie i zobaczymy, jaka jest z tego taka lekcja.
No jasne, jasne. Mhm. Ja chciałbym dodać, że uważam, że doświadczenie tego wycieńczenia, które zamieniło się, w sensie przy którego okazji pojawił się ten fanatyzm, a później to, że Tove poniekąd inspirując cię, wyciągnęła cię z tego, ty też tam powiedziałeś jakieś takie fajne zdanie,
Że, no to tak, to zacząłem łkać wtedy.
padając na kolana, że no
To w ogóle było bardzo intensywne, bo z jakiegoś takiego szaleństwa, które gdzieś widziałem przeciwników, chciałem strzelać, później do łkania, później do zimnej takiej zimnego działania.
tak, no mhm. Tak, to ciekawe było. Jasne, więc przyjmuj punkt i ciekawe jest, co z tego wyniknie. A Liv Skogsbarn?
Nie do końca wiem, jak to ubrać w słowa, ale mi się prawie udało rozwiązać sytuację pokojowo, śpiewem i po prostu jakby taką swoją pokojowością, tak. Ale nagle padły strzały, nagle pojawiła się broń, nagle pojawiła się przemoc i chyba takie przekonanie Liv, że da się wszystko, mimo tego, jakie ma tam przeżycia ze sobą, że da się wszystko jakoś pokojowo rozwiązać, chyba zaczyna w niej tak powoli topnieć, że jednak no można rozmawiać, można się starać, można śpiewać, ale przychodzi ktoś z bronią i że tak powiem, po zawodach, tak.
Rąbnęłaś profesora krzyżem, no.
No ale to już było, wiesz, to już było też w
Jeśli... No tak.
takim, no, w ferworze chwili.
Na przemoc dobrą odpowiedzią jest większa przemoc. Taka lekcja jest dzisiaj.
Większy krzyż.
Tak, tak.
Dobra, super. To mamy jeszcze pytanie o rozbudowanie waszej siedziby, ale to jeszcze nie.
Nie.
Ale czy dokonaliście czegoś niezwykłego?
No, rytuał zrobiliśmy. Ha, odprawiliśmy.
No.
Mhm.
Ja załatwiłem dwóch Rosenbergów i <laughs> więc to jest sukces stowarzyszenia naszego towarzystwa.
No.
Mamy teraz więcej członków, chyba. Nie wiem, ile oni mają.
Może.
Na pewno dwóch mniej.
No.
Nie ma, no nie, no chyba nie. No.
Myślę, że ta akcja była niezwykła dość.
Mhm.
Po prostu o to mi chodzi, nie? Że takiego wystrzelania i zakończenia po prostu konfliktu. W taki dziwny sposób.
Tak, na pewno nieco zaskakująca.
No.
Liv, chcesz dołożyć coś do tego?
Nie, chyba nie.
Dobra, ale to uznajmy, że braliście wszyscy udział w tej dość długiej, niezwykłej nocy, to tutaj też jest po pedeczku. Zastanawiam się nad jedną kwestią. Mamy annały, które na początku następnej sesji, która się odbędzie w poniedziałek, przypomną nam te wydarzenia. Ale jako że będzie z nami Maciek, to on w ten sposób pozna te wydarzenia w taki reportażowy sposób. Czy nie wolelibyśmy, żeby annały zawiesić albo wiesz, przerzucić na pół, nie wiem jak to zrobić, ale żeby on, jego postać jakby dowiadywała się tego wszystkiego od was. Co prawda to też jakby zajmie opowieść jakąś, ale to jest opowieść, którą wy będziecie mogli wysterować. Na przykład nie wróci z wami Thies van Geldern.
Mhm. I ja jestem nawet skłonny nie dostać pedeka, bo myślę, że mamy dużo pedeków i to nie będzie
Mhm.
Tak, mamy dużo, a fajnie
tylko...
Ja mam maksimum.
by było, no.
Dobra, no to zróbmy tak.
No, bo to...
To w takim wypadku nie będziemy mieć annałów po <laughs> następnej sesji i zobaczymy, co nam to da.
No i będziemy mieli siedzibę najpierw, bo skończyliśmy śledztwo z wilkołakiem.
Chyba że alternatywny pomysł.
No.
Napiszę ja na przykład anały, ale one nie będą anałami tego, co się wydarzyło, a tego, jak ta rzecz została opowiedziana i sprzedana prasie i świat.
Prasie.
Albo jakiś artykuł na
O,
O, no.
przykład będzie anałami.
no. No,
Dobra.
Ten pismak, co tam pisze,
no.
Tak.
napisze artykuł. No to termos możesz to zrobić.
Skokswik.
<laughs> Nie, no żartuję, mogę napisać. Tylko wyślij mi jego imię, że ten, bo tam był taki jedna
A, pismak napiszesz.
Tak.
postać, co pisała, nie?
Mam to imię gdzieś. Słuchaj, to w takim wypadku
Bo może sobie przeczyta doktor to w gazecie, <laughs> zanim wrócimy.
tak, w sensie jeśli ty byś pisał, to rozpocznij właśnie takim sformułowaniem, które jasno będzie też dla Teległowa, że to jest wersja napisana w gazecie, że to są annały w tej...
Mhm. Dobra, dobra.
Czyli punkt uratowany.
No.
Jej!
<laughs>
Nie wiem po co, ale pomyślałem, że to fajny bajer będzie.
No, myślę, że fajnie, no faktycznie.
Szukam tego nazwiska.
Słuchajcie, szybciej to wyjdzie w gazecie, niż my wrócimy do siedziby.
Nie tak. Bo tam nie będzie kiedy opisywać, bo będzie jakiś hardcore.
Nie wiem.
Potem się rozejrzę za tym zdjęciem, za tym nazwiskiem, bo na razie go nie mogę znaleźć.
Spoko, to nie jest potrzebne teraz.
Mhm.
Dobra.
No dobrze, czy mamy jakieś zagadnienie, które chcemy jeszcze omówić, czy przechodzimy do zakończenia wieczoru?
Mhm. Do pogaduch bym przeszedł lekkim, żebyś miał coś.
No to dawaj.
No, chcę powiedzieć, że cały czas pamiętałem o Hakonie. Miałem bardzo konkretny plan, żeby nie zajmować się rytuałem i szukać, czekać na niego i go szukać, <laughs> po czym wydarzyły się Stany i ten plan poszedł w cholerę. Bo było to bardzo logiczne, że on się tam pojawi, ponieważ było słychać te wycie oraz profesor zaczął nawoływać głośno.
Mhm.
No to jeśli ktoś jest w okolicy albo nawet za nami szedł, to już łatwo za nami trafi, nawet jeśli go zgubiliśmy na moment, więc było to jasne.
Mhm.
I cóż, no ale wyszło jak wyszło. No i...
Myślę, że to fajnie w postaciach wyszło, bo właśnie detektyw wiedział, że Hakon jest i jest postacią ważną. Tymczasem Liv szła, mówiłaś, że Liv bała się ciemności i się skupiała na tym całym przedsięwzięciu.
Mhm.
I tak samo Tove myślała tylko o tym, żeby udał się ten cały rytuał, więc tak naprawdę zapomniała o Hakonie.
Mhm.
Mhm. Mhm.
Ja gdzieś pamiętałam, ale jakby zignorowałam. Nie, nie, jego tu nie będzie.
No.
On w mojej głowie bardzo się nie krył z tym, dlatego tam po prostu można było wypatrzyć go, ale on polazł za Thiesem van Geldernem pod zamek i on tam sobie czatował przy was, więc spodziewał się, że wy łatwiej znajdziecie ją niż on sam, gdyby szukał po mieście.
Ja pamiętam.
Po prostu czekał, czekał cierpliwie, a potem polazł za wami jakoś.
O.
Dogonił dorożkę, no nieważne, realizm tej sytuacji, ale
<laughs> Konia miał.
Miał konia.
A jak on był do nas nastawiony, gdybyśmy go spostrzegli najpierw i na przykład na początku z nim się skonfrontowali, gdybyśmy go znaleźli?
Ja wyobrażam sobie, że przez to, że Tis jest z wami, to on by myślał, że albo jesteście mimo wszystko trochę na wspólnym mianowniku, albo że to jest do zrobienia, ale to był butny, arogancki człowiek, nastawiony na zadanie i na cel, więc przedstawiłby wam, że jaki ma cel, albo byście chcieli pójść z nim, albo nie. Był gotów walczyć, gdyby ktoś stanął mu na drodze.
Mhm.
No. A druga rzecz jest taka, która jest warta zauważenia, że Florentina jako postać jest czymś, co nasze postaci sobie wyidealizowały w głowie, że to jest dama w opałach, biedna dziewczynka.
Mhm.
Ona jest w Rosenbergach, ma wielką nienawiść do tych vaesen i to wydarzenie może tym bardziej ją skierować na jakieś pójście na krucjatę, więc to warto mieć w głowie teraz.
Tak. No. Ale tak, też to widziałem, że w związku z tym, że pomagamy komuś, to widzimy w tym kimś ofiarę, a możliwe, że ona niekoniecznie tą ofiarą będzie chciała być. Jak tylko jej przejdzie.
No, sama się zgodziła na bycie wilkołakiem i miała w sobie tę złość.
Tak.
Ja się nosiłam z tym, żeby jak już doszliśmy do domu Towe, żeby z nią tak rozmawiać, ale to ją w sumie to położyłeś spać i myślę, no dobra, no może nie będę teraz już gnębić tam takiej właśnie
Aha.
Ale to też jest
biednej, odmienionej. Bo ja miałam to w głowie, żeby ją spytać, czy ona nadal po tym wszystkim tak bardzo nienawidzi vaesen, skoro była vaesen, może coś tam się zmieniło.
taka troszeczkę zawieszona, nie?
Oczywiście zgodziłbym się na wybudzenie, przepraszam, że ci ją zabrałem ze Spotlightu, ale myślę sobie, że ona mogła być tam jeszcze w takim stanie, wiesz, trzeba odespać wysiłek organizmu, który polegał na tym, że się stawało wilkołakiem, więc chyba lepiej z nią porozmawiać na początku następnej
Mhm. Mhm. <laughs> Nie, spokojnie.
Mhm.
Mhm.
sesji, nie wiem, mając ją albo w siedzibie u was, albo odprowadzając dokądś, bo coś z nią trzeba zrobić, to nie?
Ja myślę, że to jest taka kwestia 50-50, bo przecież widząc, jak bardzo walczyliśmy o to, żeby ją zmienić, przecież ja jestem ranna, znaczy Towa jest ranna i ona może gdzieś tam przypomnieć sobie, że próbowałam ją ochronić jako ją, chcieliśmy ją odmienić, więc może sobie też pomyśleć, że jest też inny sposób na, nie wiem, kontakt z vaesen. Nie tylko niszczenie go, ale też właśnie rytuały, które mogą działać, zamieniać, ale też odmieniać, więc to różnie może zadziałać.
Mhm. Mhm. Ale to też uważam, że ciekawa sytuacja wyjściowa do tego.
Że będziemy ją po prostu zwyczajnie nawracać.
Będziemy ją urabiać.
Tak też można.
No to są...
Bardzo mi się podobało zagranie skazy tej psychicznego obrażenia krytycznego właśnie Ricarda. To fajnie zagrało, fajnie wyszło fabularnie i mechanicznie.
Weszło ładnie, no.
Super.
No kurczę, tam jest dużo fajnych rzeczy.
No.
No, tam jest dużo, aż bym chciała jakieś mieć skazy.
Zobaczymy, czy to zostanie, nie? Bo to teraz będziemy rzucać chyba.
Tak, będzie rzut na regenerację. Trochę nie pamiętam, na czym on polega.
Coś tam się brało, jakieś tanie.
Ale tam mamy chyba jakiś przerzut czy coś. A nie, to było przyleczenie.
Który dodatkowo się trwałem. Jeśli rzucisz... Na co to się rzuca?
Czy rzucaj coś po prostu, jakiś test.
Liczba kości równa krzepie i koordynacji, jeśli to jest skaza...
Mhm.
Tak.
Czyli logika i empatia pewnie będzie.
Mhm.
No to akurat jestem mocny.
I jeżeli będziesz miał jeden sukces, to ona wtedy się zregeneruje. Ale jak nie będziesz miał sukcesów, to zostanie tobą.
Zobaczymy.
Myślę sobie, że zrobimy wersję siedziby, ale chyba niekoniecznie długą, bo wy i tak jesteście poniekąd w trakcie śledztwa następnego dotyczącego zamku, no nie?
Mhm.
Więc oczywiście tak długą, jaka będzie potrzebna, jak będziecie potrzebowali przecież scen leczenia się czy uspokajania nerwów. Ale jesteśmy w pewnej nagłości, no bo wrócimy do zamku, w którym albo jeszcze trwa, albo już się skończył. Przepraszam, poród. Co z tego wynika. Natomiast myślałem sobie o udogodnieniach i potraktowałbym to w ten sposób, że normalnie możecie udogadniać swoją siedzibę w taki sposób, myśląc o tym, że podczas poszukiwania Algota i Ilwy mogliście trafić na jakieś miejsca, które w wolnej chwili możecie pójść i sprawdzić, co to takiego jest.
Mhm.
No nie, to chyba ma sens.
Mhm.
Nawet jeżeli by to były udogodnienia ludzkie, to to też podciągniemy jakoś.
Dobra. Dobra, dobra. Ochroniarza nam trzeba. <laughs>
Mhm. A powiedz mi jeszcze, ile stanów można naraz sobie wyleczyć?
No.
Bo ja jestem tak fizycznie dość, no, słabo.
Co? Nie wiem, czy nie wszystkie, tylko to wtedy wymaga czasu i pieniędzy, tak, ale
Zależy koszt.
Mhm.
będziecie no, mieli tą swoją skarbonkę, nie pamiętam jak się to nazywa, nie kredyty, tylko kapitał.
Kapitał. No.
I będzie można z tego skorzystać.
A możesz też znowu wykorzystać ulepszenie, bo to będzie chyba nowe, tak?
Mhm.
Ja mogę inspirowaniem leczyć i wtedy mogę wyleczyć 3 stany psychiczne.
Możesz. A to ja mam 3.
No to fizyczne mi trzeba.
<laughs> Doktora będziesz miała.
A fizyczne to doktor.
No co?
Tak. I jeszcze masz swój przedmiot osobisty, nie?
Wiemy, jak ja się z doktorem.
No ale to on do psychicznego, no nie?
Tak, mam ten przedmiot. Mhm.
Pamiątkę. Dobra, no.
Ale to też chyba właśnie do psychicznego.
To raz na sesję chyba.
Tak, ale on leczy też, on leczy psychiczny stan, no nie? A nie fizyczny, a
Mhm.
Tak, raczej tak. Mhm.
Liv pyta o psychiczne.
Jeśli tak.
Czyli tylko doktor po prostu, tak?
Twój ulubiony. Ale może jak mu powiesz, że od tyłu w plecy walnęłaś typa krzyżem, to stwierdzi, że a, wreszcie.
Nie, to jest takie, wiesz...
Wreszcie się nawróciłaś.
No tak tylko zgrywa, że ona go lubi, no przecież wszyscy wiedzą i tak.
No wiem przecież.
A tu jest napisane, że stanu, nie że psychicznego.
Tak?
No tak, tylko trzeba uzasadnić sensowność.
To
Ten przedmiot?
Pewnie.
Jakby że interakcja z nim?
No, pamiątka, tak. Jeden raz na sesję możesz skorzystać z pamiątki w celu wyleczenia stanu.
Okej.
No.
w ogóle nie miałam pomysłu na tą pamiątkę.
Oczywiście mistrzyni gry podejmuje decyzję, czy to ma sens.
Mhm.
Więc
No ale w ramach ewentualnie polowania na skazy i dary będę tutaj raczej nieuległy i pójdę tylko w psychiczne stany. To mi się wydaje logiczniejsze. No chyba że twoją pamiątką jest tak, wiesz, bandaż i lekarstwo od babci.
zależy, jaką kto ma pamiątkę.
Nie, moją pamiątką jest testament bez podpisu, na który zupełnie nie miałam w ogóle dla tej
O, to ciężko.
Aha.
postaci pomysłu, bo to było losowane wtedy, więc to leży sobie i raczej to chyba już nie wypłynie.
No to wyczerpanie możesz wyleczyć.
Ale faktycznie jak...
Służył jako poduszka.
<laughs>
<laughs> Ale jakbym teraz miała kolejny stan, to później by mi też jakaś skaza mogła wejść, tak?
No.
Mhm, tak, tak.
<laughs> No, przemyślmy to.
<laughs> Są i skazy, i dary jednocześnie na tej samej tabeli. Chyba im wyższy wynik, tym większa szansa, żeby walnąć dar.
O szóstkę trzeba.
Tak.
No, no.
Od 61 jest na psychicznych.
No na pierwszej trzeba mieć szóstkę i wtedy wszystko to są dary chyba, nie?
Tak.
Jakoś tak.
Tak, tak.
Czyli tam daleko byłem. No, fajnie, fajnie.
Fajnie.
Ciekawe to jest.
A ta sekwencja walki mechanicznie, jak wam się to grało? No, była dosyć rozbudowana pod względem ilości.
Tutaj były opisy właśnie, że tak bardzo w slow motion to wyszło.
Mhm.
Mhm.
Ale ja, to znaczy tak jak to widzowie chyba odebrali, słuchacze. Natomiast, no nie wiem, mnie się bardzo podobało.
Tak też no, było sporo osób, plus ona miała dwa ruchy swoje, więc to no, trudno, żeby to było jakoś tam bardzo szybko, mam wrażenie.
Mhm.
Mhm. Mi się podobało od strony takiej mechanicznej, bo widziałem sytuację. Ja też miałem otwarte te tabelki i tam było w miarę chyba wszystko spoko.
Mhm.
Mhm.
Trochę też tam się dało wykorzystać tą mechanikę. Ona nie jest zła nawet do tej, bo tam są te śmieszne rzeczy. Właśnie ta zamiana inicjatywy.
Tak, tak, tak.
My zrobiliśmy najpierw zamianę, a później ja jeszcze zamieniłem.
Tak, no a nie jest trudna. Mhm.
To było fajne.
Mhm.
Wiadomo, że wolno, bo tam... Ale też te tempo było takie całości, że dużo mówiliśmy, zwolniliśmy opisy, mówiąc o jakichś takich doznaniach, jakichś emocjach, takich niepewności, bo nie było jasne, co w tej walce, kto jest tu przeciwnikiem czasami, nie?
Mhm. Tak, tak, o motywacjach.
Tak trochę się obracało, czy strzelać, czy nie strzelać.
Tak. Mhm.
Później ktoś krzyczy strzelaj, Rikard. Ja strzelam, później patrzy na mnie dziwnym wzrokiem.
Mhm.
<laughs> Sama o to
<laughs>
Się strzelałem.
prosiłaś. <laughs> Jak mówisz strzelaj, to strzelałem. <laughs>
Tak, ale ta w ogóle niepewność działania była bardzo fajna w tym.
Masz rację.
No.
Właściwie co z tym robić, no nie? Na przykład to, że żeby ją uratować, w sensie, żeby wyciągnąć z niej wilkołaka, trzeba ją zamienić w człowieka, ale jak ją zamieniamy w człowieka, to łatwiej jest ją zabić temu Hakonowi, no nie? Ten twój manewr Tove, żeby osłonić ją swoim ciałem, nazywając imieniem Florentyna, jest taki fajny, ale bardzo dramatyczny, no bo ty mogłaś zostać zraniona, albo ona mogła, jak on by dobrze mu wszedł strzał, to mogłoby być cienko.
No tak, to...
Ja się bardzo bałam, tylko wiadomo, jako gracz, bo przecież nie znam zamysłu twojego jako, prawda, na dokładnie ten rytuał, ale ja się bałam, że w pewnym momencie faktycznie, jeśli ona oberwie zbyt dużo razy albo zbyt dużo razy się przemieni, to ta złość weźmie górę i ona już nie będzie mogła wrócić.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc dlatego chciałam ją jakoś ochronić przed tą całą agresją.
Ja myślałem, miałem w głowie tak, że jeśli dojdzie do takiej sytuacji, to po trzecim użyciu imienia Florentyna trzeba będzie rzucić na tą inspirację, żeby zadziałało.
Mhm.
Ale to też tak sobie myślałem, chociaż zakładałem, że doimprowizuję to jak trzeba, że maksymalnie 5, a później kurwa już nie działa. Po prostu wyczerpało się to
Mhm.
Z wilkołakiem gadaj.
zaklęcie. No.
Tak. No, jeszcze tylko dodam, że początek też był bardzo fajny z tym takim, co teraz robić.
Tak. Patrzenie w ogień.
Coś można było tak wrócić i postawić ten wybór trochę przed nami.
No, dziękuję bardzo za...
I też fajnie, że poszliśmy na bagna jednak.
Mhm.
Myślę, że to było dobre, bo chciałbym mieć doktora w zamku jednak.
Mhm. Ja właśnie uznałam też trochę jako graczka, że dzisiaj jest lepiej załatwić wilkołaka, żeby później właśnie to, co się dzieje, bo tam będzie, mam wrażenie, że tam będzie więcej, będzie gęściej w tej
Mhm.
Mhm.
naszej siedzibie, żeby już jednak Telo był z nami.
Mhm.
No ale ogólnie motyw...
Ale wybór, podjęcie decyzji, dokąd pójść, bardzo fajne. Bardziej, że naprawdę zostawienie tego drugiego ma swoje konsekwencje.
No.
Ja jeszcze tak dodam...
Zostawienie czegokolwiek by miało konsekwencje.
Tak.
Tak.
No.
Dobrze.
Ja jeszcze to tylko właśnie chciałam to tak sobie zakończyć, że moment, w którym ja mówię, że odrzucam kij, ręce do góry i mówię Florentyna, Florentyna, a to już w tym momencie rzucamy na inicjatywę, miałam takie no tak, to jest to.
Możliwe, że powinienem był pamiętać o tym, zanim wypowiedziałeś Florentyna, ale
Ale to bardzo ładnie siadło. Moim zdaniem, naprawdę. Także no teraz sobie radźcie, nie?
uważam, że całkiem ładnie ona weszła. To miała wejście smoka, przez to, że nie rzuciliście tej czujności, to ona się zakradła. Rykiem was prawie przewróciła.
No dobrze, bardzo dziękuję za bardzo, bardzo przyjemną, mroczną sesję. Och, fajne jest to, że tyle jest zła w tych dobro niosących ludziach.
Dziękujemy.
<laughs> To jest takie niejasne.
<laughs> Tak.
Pif, pif, pif!
Zatem, cóż, drodzy Państwo, miłego weekendu. Dzięki.
Ja mam jeszcze słowa na odchodne do oglądających na YouTubie, żeby pisali komentarze, bo czytamy i są zawsze fajne.
Mhm. Tak.
I
Bardzo przyjemne.
Tak.
wiedzcie, że są czytane.
Są czytane.
I polubiane są też.
Dokładnie.
Nawet te takie mniej przychylne też są polubiane, bo lubimy krytykę, ale taką konstruktywną.
Konstruktywną krytykę.
Konstruktywną. To nie jest łatwe, ale tak.
Tak.
Dobrze, dziękuję wam bardzo. Zamykamy stream na dzisiaj. Dozo, wszystkiego dobrego.
Dzięki, dobranoc.
Pa.